30 września wszyscy ukraińcy, którzy przebywają pod ochroną polskiej drżawy i zalegalizowani w Polsce, przestają przebujać tutaj legalnie. A co co to oznacza, że one nie mają wtedy prawa na zahist, one nie mają prawa na korzystania na takich samych prawach jak Polacy z medycyny przynajmniej tej podstawowej, początkowej medycyny i nie mają prawo legalnie wykonywać swojej roboty. Muszą sobie legalizować. A to jest dosyć składne. W takim stanowisku może opłacić się 900 tysięcy Ukraińców. I w tym procesie swój raport, czy też diagnoz, napisał Ministerstwo Wewnętrznych Spraw i Administracji Polski, że od taki dni Karola Nawrockiego polski budżet w rik Buddha.